Witam serdecznie, moi drodzy. Przychodzę z rozkładem yy, tak lub nie i tutaj chodzi o temat, czy już w tym momencie powinieneś działać ze swoją sprawą. Czy jest dobry moment na to, żeby teraz zadziałać, żeby teraz ruszyć do przodu, żeby coś rozpocząć, tak? Do wyboru mamy dwa obiekty, to jest obiekt numer jeden i to jest obiekt numer dwa. To, co was, to, co Was ekspresowo przyciąga do siebie, to jest Wasz wybór. Tutaj nie ma dużej filozofii, bo są tylko dwa obiekty, dwa kamienie. Dobrze, moi drodzy, na każdą grupę będą po trzy karty i główne pytanie brzmi, czy to jest odpowiedni czas, żeby zacząć działać? Oczywiście każdy z Was tutaj będzie myślał o swoich sprawach indywidual-, indywidualnych, o swoich historiach, o swoim życiu. Natomiast do każdej opcji są po trzy karty, żebyśmy mieli taki troszkę większy osąd niż na przykład z jednej karty, to zobaczymy sobie, co zobaczymy w trzech kartach naraz. Dobrze, jeszcze chwilka na zastanowienie i ja w takim razie już przechodzę do grupy numer jeden. Rozkładam sobie karty. Czy to jest dobry czas na działanie? Czy te, teraz jest dobry czas, żeby po prostu ruszyć? Moi drodzy, Król Ognia, Dwójka Ziemi i Rycerz Ognia. Karta Króla Ognia mówi o tym, że już możesz spokojnie ruszać i działać w temacie, o który pytasz. Natomiast w Dwójce Ziemi jest powiedziane, że yy, powiem tak, teraz Twoje działanie przyniosłoby Ci jakiekolwiek korzyści, tak, i sukces, ale nie tak duży, jakbyś na przykład yy, w momencie, gdyby on przyszedł, gdybyś Ty poczekał, tak. Czyli tu jest powiedziane, że na ten moment możesz jak gdyby działać i osiągniesz jak gdyby w jakimś stopniu ten sukces, który chcesz, ale gdybyś jeszcze się zastanowił, gdybyś jeszcze tutaj chwilkę poczekał, to później możesz ten sukces jak gdyby albo łatwiej uzyskać, albo na przykład będzie on szerszy, tak? Albo na szerszą skalę, albo będzie bardziej spektakularny, albo będzie po prostu większy. Czyli tutaj na ten moment, jeżeli jesteś niecierpliwy i zrobisz działanie i rozpoczniesz coś, no to owszem, możesz coś osiągnąć, ale wychodzi na to, że w dwójce ziemi jest powiedziane, że jeżeli byś jeszcze poczekał, jeżeli byś się jeszcze yy, przyglądnął tym narzędziom, które chcesz użyć, bądź yy, wyborze tej drogi, którą chcesz dojść do tego sukcesu, to może by się okazało, że wybierzesz inny sposób bądź inną drogę i on będzie jak gdyby prowadził cię do zupełnie yy, innej drogi w tym, żeby ten sukces osiągnąć i ten sukces wtedy może być bardziej taki spektakularny, większy i na, no, no po prostu na większą skalę. Więc tutaj informacja dla Ciebie. Jeżeli możesz jeszcze poczekać, to poczekaj i przyjrzyj się swoim narzędziom, które masz w ręku i które chcesz użyć do tego, żeby to osiągnąć.
Bo tak jak mówię, tutaj jak teraz zadziałasz, to możesz w jakimś stopniu osiągnąć ten sukces, ale na przykład nie będzie to w stu procentach, nie będzie to do końca to, co chciałeś, jeżeli mówimy już o ogół tej sprawy, albo po prostu nie będzie to dla Ciebie satysfakcjonujące, bo w stu procentach czegoś nie zrealizujesz, tak jak miało być. Natomiast jeżeli poczekasz, jeżeli jeszcze tutaj zastanowisz się nad swoją drogą dojścia do tego sukcesu, do tego celu, to może się okazać, że zmienisz coś w międzyczasie, albo doszlifujesz coś, albo jeszcze coś dodasz, albo jeszcze coś zmienisz, tak, minimalnie bądź, bądź yy, bardziej. I wtedy jak gdyby yy, przychodzi Ci w, w późniejszym okresie większy sukces w tej sprawie, tak? Czyli więcej osiągniesz, albo będzie to dla Ciebie bardziej yy, satysfakcjonujące, bo na przykład procentowo więcej Ci się uda tutaj uzyskać. Takie mi się tutaj informacje pokazują. Więc jeżeli teraz byś zaczął, to byś osiągnął coś, ale nie w stu procentach, na przykład w osiemdziesięciu, w sześćdziesięciu, w zależności jaka już sytuacja jest, tak? Natomiast tutaj karty mówią, że może warto jeszcze pójść do tej dwójki ziemi, zastanowić się i przypatrzeć się swoim narzędziom, przypatrzeć się, jaką drogą chcesz do tego dojść. Bo naprawdę mogą do Ciebie wtedy przyjść jakieś takie sygnały bądź bodźce, które dadzą Ci sygnał, że może coś trzeba zmienić i wtedy za sprawą tej zmiany w późniejszym czasie osiąga, osiągasz ten sukces w takim stopniu, w jakim byś chciał. Czyli wtedy będzie to dla Ciebie satysfakcjonujące i wtedy będzie to na szerszą, bardziej spektakularną y, skalę. No to jest już do wyboru dla Was, czy będziecie czekać, czy po prostu już ruszycie teraz. Jak, tak jak mówię, teraz możecie osiągnąć to, o co pytacie, ale nie w stu procentach. Tak jakby to było nie cała część tego, co mógłbyś osiągnąć, gdybyś poczekał, gdybyś może zmienił metody, gdybyś zmienił narzędzia, gdybyś się temu wszystkiemu przypatrzył, gdybyś sobie jeszcze dał troszkę czasu. Więc tak to się prezentuje, jeżeli chodzi o grupę numer jeden. Przechodzimy zaraz do grupy numer dwa. Ja oczywiście nie wiem, co kryje się pod tymi kartami, więc nie znam odpowiedzi. Też jestem ciekawa. Natomiast przechodzimy teraz do grupy numer dwa, do opcji numer dwa. Czy teraz jest odpowiedni czas, żeby zadziałać? Czy jeżeli teraz zadziałasz, to osiągniesz to, co chcesz? Świat, Królowa Ziemi i As Ziemi. Moi drodzy, Wy tutaj z kolei macie bardzo jasną sytuację, dlatego że jeżeli pyta, znaczy dobrze, ogółem, jeżeli pytasz, czy jest odpowiedni czas, jak najbardziej, dlatego że tutaj jest powiedziane, że wykonałeś już odpowiednią ilość pracy, żeby po prostu teraz to Ci się zwróciło i żebyś za sprawą już włożonej y, pracy i wysiłku po prostu osiągnął swój cel i osiągnął sukces, tak? Tutaj jest powiedziane, że teraz możesz zbierać plony, jeżeli zaczniesz z czymś działać w najbliższym czasie. Ja nie mówię, że to będzie dzisiaj, tak? Mówimy w najbliższym czasie. To, to powinieneś dojść po prostu do tego, co sobie zamierzyłeś. Natomiast już bardziej indywidualne sytuacje, które mi się tutaj pokazują, to przede wszystkim niektórzy z Was mogli pytać o podróż, o jakieś przemieszczanie się, albo mogli pytać po prostu o przeprowadzanie się z punktu A do punktu B. I tu jest powiedziane, że jak najbardziej tutaj wszystko również ma swój dobry czas na ten moment. Szczególnie mi się tutaj właśnie pokazały przeprowadzki i podróże, dlatego że karta świata właśnie w sobie takie informacje ma. Przeprowadzki i podróże. Natomiast generalnie jest pokazane, że Ty możesz już ruszać w tym momencie, dlatego że wykonałeś już tyle pracy, że ta praca teraz Ci się zwróci. Czyli moi drodzy, jeżeli chcecie konkretną informację, czy jest to odpowiedni czas na to, żeby zacząć działać, no to tak, zdecydowanie tak, karta Królowej Ziemi, Asa Ziemi, Świata. Czyli powiedziałabym, że też powiedzmy to metaforycznie, świat stoi przed Tobą otworem i w Królowej Ziemi i Asie Ziemi po prostu dostaniesz zwrot po prostu tego, co włożyłeś w daną sytuację. Jeżeli były Twoje wysiłki bardzo duże, jeżeli się starałeś o coś, jeżeli chciałeś na przykład wszystko do, dopiąć na ostatni guzik, no to tutaj będziesz miał y, tak zwane zbieranie plonów, tak? W najbliższym czasie, bądź już teraz, bo pytamy o bieżącą sytuację i najbliższy czas, możesz spokojnie tutaj y, ruszyć z realizacją, bądź po prostu zadziałać w temacie, o który pytasz. Moi drodzy, tutaj generalnie bardzo ładnie się karty pokazują. Tak jakbyście już naprawdę wykonali ogrom pracy, bądź włożyli wysiłek, który jak gdyby teraz Wam się zwróci, tak? Czyli to nie było tak, że Wy nic nie robiliście i teraz zadziałacie i będzie jak gdyby jakaś korzyść. Nie, moi drodzy, tutaj są pokazane osoby, które już jakiś wkład w tą sprawę zrobiły. Czy starały się, czy załatwiały dokumenty, czy po prostu jeździły od, od osoby do osoby kompetentnej, żeby się dowiadywać, czy na przykład po prostu działały w jakiejś sprawie. I tu jest powiedziane, że dla takich osób, które już wykonały pewne wysiłki ku temu celowi swojemu, dla takich osób jest informacja, że w najbliższym czasie możesz zbierać plony tego, co już zasiałeś wcześniej. Natomiast, żeby nie, żebyśmy się nie zrozumieli źle, tak? To nie chodzi o to, że jeżeli pytasz tutaj z takiego, powiedziałabym, poziomu, że nic nie zrobiłeś i teraz myślisz, że nagle ruszysz z działaniem i wszystko do Ciebie przyjdzie od tak, no to nie, bo tutaj ewidentnie jest pokazane, że plony otrzymają ci, którzy już jakieś tutaj wysiłki poczynili w przeszłości, tak? W przeszłości dalszej bądź bliższej, tutaj już mniejsza o większość. Kwestia po prostu, że Tutaj bardzo mocno zaznaczają mi się osoby, które już pewien wysiłek włożyły w to, o co pytają i wtedy mają w ogóle rację bytu, sytuację, że dostajesz zwrot pozytywny i osiągasz ten cel, tak? Tutaj nie będą osoby, które nie zrobiły nic, od razu mówię. Jeżeli nie wykonałeś wysiłku, jeżeli nawet, że tak powiem, nie ruszyłeś ręką w jakiejś sytuacji, no to ten rozkład nie jest dla Ciebie, dlatego że tutaj trzeba w takim razie dla Ciebie przekaz jest taki, że musisz jeszcze włożyć w to trochę wysiłku, bądź w ogóle zacząć robić coś w tym kierunku, dać coś od siebie, dać swój jak gdyby wysiłek ku temu, żeby tutaj coś się zadziało, tak? Więc moi drodzy, informacja dla Was taka, że jeżeli wykonaliście już pewną pracę nad tym, co chcecie osiągnąć, to jest odpowiedni czas teraz, żeby ruszyć do przodu, być może już z takim, powiedziałabym, efektem finalnym. Natomiast jeżeli nic nie zrobiłeś, no to jeszcze to nie jest Twój czas. Tutaj musisz jeszcze pewną pracę wykonać i przede wszystkim musisz się przyłożyć do tematu, bo jeżeli nic nie zrobiłeś, no to wiecie, no z niczego nic nie powstanie. Tutaj naprawdę trzeba jakiś wysiłek wdrożyć ze swojej strony i pokazać wszechświatowi, że, że przede wszystkim się zaangażowaliście, że jakąś energię w kierunku tej rzeczy wysłaliście i swój wysiłek przede wszystkim. Więc tak to się prezentuje, jeżeli chodzi o grupę numer dwa. Pozdrawiam serdecznie, Oliana.